Cześć, witajcie, tutaj mangetsuu, jesteśmy Baba is You i to jest poziom bezpieczna chatka wstęp. Jeśli to jest wstęp, to zgaduję, że albo po prostu był to wstęp gdzieś w podstawce, albo będzie parę poziomów tego rodzaju. Proszę zwrócić uwagę, ten poziom rzeczywiście był użyty. Wprowadziłem go, aby pokazać całkiem fajny kruczek, który będzie ważny w poziomie zaraz po tym. Dobra, czyli ten poziom faktycznie był w zwykłej babie i tutaj zamieniłem sobie klucz na skałę. Tu niestety nie mogę przejść, bo ten klucz mi przeszkadza, ale jeśli dam klucz... Nie, to tak tego nie zrobię. Tutaj też nie mogę wejść. Ja mogę wypchnąć drzwi, ale nic potem z tym też nie zrobię. Czekajcie, kruczek, co oni tu chcą zrobić? Może bez sensu, bo mogę wypchać sobie to i o to bardziej chodziło, że mogę wypychać drzwi zamiast iść gdzieś bezpośrednio do flagi. Chociaż, czy woda jest sinkiem i może mi to zrobić? Niestety nie. To może ja bardziej bym tutaj chciał te drzwi sobie zamienić w tym momencie. Nie wiem, co ja mam zrobić, słuchajcie. Bo tu jest push, tu jest push. Ten poziom był użyty? To co tu trzeba było zrobić? Jeszcze raz. Door has rock, czyli niezależnie jakie drzwi, ale będą miały rock. Czyli możemy na przykład wypchnąć sobie drzwi tutaj. O, i przeszedłem. Przeszedłem w ten sposób, że muszę sobie to przeanalizować. Wepchnąłem drzwi w klucz, ale to drzwi się zamieniły w skałę, bo wszystko było pushem i w ten sposób byłem na skale, więc mogłem przejść dalej. I to chcieli nam pokazać, że to będzie wykorzystywane tutaj, żebyśmy się nie zdziwili, jak jest już bezpieczna chatka, że można tam pojawić się jednak w klocku i wyjść z tego. Jakoś sobie to jest. Ten poziom prawie nie pojawił się w końcowej wersji gry. Bardzo go lubiłem, ale opinie testerów uświadomiły mi, że bardzo ważny element rozwiązania okazał się odrobinę zbyt niejasny. Ale dużo takich poziomów było w Babie, że opierały się na jednej mechanice obskurnej, której się nie dało domyślić. Nie mogę tym razem pchać drzwi, więc zgaduję, że muszę pewnie jakoś tutaj sam spowodować, żeby door is push było. I na przykład sobie wepchnąć. Tutaj też nie przejdę, widzę, że water is defeat. Jakby było sink, to też inna sprawa. Aha, ja wiem, o co chodzi. To jest dosyć zabawne, ale nie ma door is door i nie ma key is key. To oznacza, że możemy sobie zrobić, że key będzie do... Nie, musimy wykorzystać do tego jeszcze skałę. Czyli key będzie skałą, wtedy door będzie key, a potem key będzie... Nie, key ma zostać jak jest, a skała musi zamienić się wtedy w drzwi, które byśmy pchali. Jeśli byśmy pchali, to zrobilibyśmy identyczną rzecz co ostatnio, czyli po prostu przepchamy sobie drzwi, ale na nich będziemy, więc skała, która się pojawi, sprawi, że i tak przejdziemy dalej. No, tak tutaj możemy postąpić. Zyskałem kolejny klucz, straciłem klucz, tutaj mam skałę jeszcze i mam love. Love is win, mogę również dalej sobie brać to i w sumie robimy to samo. Czyli wchodzimy tu, love is win, wypycham, wygrywam. Faktycznie, gdyby nie poprzedni poziom, to trudno byłoby się tego domyślić. Takie obskurne to było. Tak zrobiliśmy poziom H, ale złożony z kropek, to robimy teraz poziom O. Jest też złożony z kropek. 8 kropek, to nawet nie jest kostka już, to już jest inny wymiar.
Kostkowy, o, muzyka ze szkoły latania. Tak dużo zasad, zawsze takie lubię, ale nie prowadziłem ich, bo są zbyt zaśmiecone. Mam nadzieję, że all, nie fall, pozwalający omijać niebezpieczeństwa był w miarę logiczny. Czyli nie mogę przejść tutaj, muszę tam spaść i muszę sobie ustawić pewnie coś, co pozwoli mi tam spaść, na przykład skałę. Pokroju, że rock teraz weźmiemy sobie, sprawimy, że będzie fallem, a potem będzie pullem, żeby nas tam trzymało. Od razu mi się to nasuwa. Tutaj też widzę, że jest na górze flaga. Zróbmy w ten sposób, że baba is you and fall. Jakoś w tym miejscu może być tak. Spadam sobie tutaj, ale dalej jest problem, bo muszę pulować to wtedy? Jakoś tak, no nie. Rock is rock, baba is baba, to klonowanie mi się tu nie nasunie. Też po coś mamy to wyjście. Ja tam muszę się dostać, wziąć flag, żeby potem flag is fall i sobie tu spadła ta flaga i w ten sposób bym mógł wygrać. Rock is open, water is shut. Czyli skała mi jest jeszcze potrzebna do tego, żeby wydostać flag. A ciekawe, czy da się spadać dwa razy bardziej. Fall and fall. Nie, no to nie ma sensu. Rock is you mogę też zrobić. Lava is hot. Ale nie, nawet jeśli będziemy skałą, no to lawa nie jest defeat, tylko jest hot. Rock is you. I tutaj jest problem, bo już się nie odzyskam. Bo być może nie muszę się wykorzystywać, tylko muszę zrobić baba and rock is you, a ja tego nie pomyślałem, żeby zrobić. To dobra, to jeszcze raz może. Właśnie te endy nam tak dali, ja czasem zapominam, że da się endy wykorzystywać, żeby faktycznie dwa obiekty miały tę samą właściwość, jakoś nie wiem. Rock and baba is you and fall. To ma sens całkiem. Muszę się ustawić pod sobą. Czyli pyk. Aha, rock jeszcze musi być pullem do tego. Jeśli rock nie będzie pullem, to nie będzie przytrzymywał. <laughs> Na tabliczkę musiałem wejść. I teraz chodzę sobie równocześnie, mogę też... Nie mogę pulować skały? Czemu nie mogę do góry? Nawet jak spadam? Przecież to działało. To zawsze działało. Mieliśmy taki poziom, gdzie flagą się do góry dostawaliśmy, nawet jak byłem fallem. Dlaczego teraz nie... A może dlatego, że skała też spada? Czyli zarówno skała, jak i baba mają teraz właściwość fall. Nie wiedziałem, że taka konstrukcja zdania sprawi, że oba będą miały. A wiedziałem, że baba spada. No dobra, czyli trzeba to po prostu inaczej ułożyć. You and pull. Raz. Tylko musi to być w takim miejscu, żebyśmy tam mieli dostęp. W stylu, że tutaj jestem, to muszę mieć też skałę pod sobą jakoś w miarę. Spadam. A, jestem za wysoko. Dobra, jestem teraz na sobie i się dociągam. Tu mogę wejść i otworzyłem i się stało zło. Mogę wypchnąć sobie flagę. Może to jest zabezpieczenie, żeby tam faktycznie nie wchodził kamień. Wtedy sobie flag już wyciągnę i wystarczy, że zrobię flag is fall. Tylko dalej muszę być rock is you, a baba nie żyje. Baba and flag is melt. No dobra, baba nie żyje, niestety baba umarła, ale mogę sobie zrobić właśnie, że Flag is fall i to nie powinno się sparzyć. Nie widziałem, żeby flaga była meltem, a nie jest meltem. No to i tak nie jest specjalnie trudne, wystarczy napis jakikolwiek tu postawić. Spadła mi flaga, którą mogę wygrać jako już kamień, niestety baba się uszkodziła. Trochę manewrowania było, co to jest? Mówiłem o poziomie O z kropek, a tu jest dosłownie O narysowane. Kotlarstwo. Zaraz sobie zrobimy kotlarstwo, zrobimy najpierw ognista czeluść. Więcej 9. To jest alternatywa, zawsze je lubiłem, ale usunąłem je z powodu nieładu, dużo zasad. Mam nadzieję, że mechanika fall pozwalająca ci ominąć niebezpieczeństwa ma logiczny sens. A nie, to nie jest ta sama tabliczka przypadkiem? To zróbmy to samo. Chociaż nie wiem, czym to się różni aż tak. Się różni tym, bo ja to widzę, że trzeba chyba tam dodać flag is pull albo flag is fall, ale tam być już. Czyli muszę na przykład kamień sobie podłożyć and pull, żebyśmy mogli chodzić i nie mamy enda, żeby jeszcze sprawić, aby fall była baba. Też może być tak, że nie musimy tam babą w ogóle wchodzić, bo skoro nie ma wody, która by tam niszczyła, ale dobra, zobaczymy tak. Teraz możemy is wykorzystać, że rock is pull. Jako sama baba mógłbym tam przepchnąć parę wyrazów, żeby sobie je potem wziąć. A tu już muszę być rockiem, no ale to nie wezmę tak. Możemy tu oczywiście sobie manewrować wysokością i się tak zmienia, ale tylko to musimy zrobić od razu. To spróbujmy jeszcze raz. Zróbmy, żeby baba była na górze tutaj. Jestem pewny, że można sobie to wziąć, żeby tak wrzucić. Oraz teraz chcemy is fall dorzucić tutaj fall, od falla zaczynamy i musi być taka przepychanka wyrazów. A czy rock is pull będzie mi przydatny? Prawdopodobnie jeszcze tak, bo zaraz potem muszę się zamienić w skałę. To zróbmy takie przepychanko wyrazów, a żeby jeszcze babę móc podmienić, dobra. Czy to mi styknie? Oj, nie wiem. Rock, mogę być rockiem. I brakuje niestety fall, przepchnę isa już nie. Gdyby ten ostatni krok jakiś taki był, żeby podmienić babę i dopchać równocześnie, to może wtedy. Muszę być też skałą już teraz. Więc zrobimy sobie tak, że tutaj będzie rock and baba is you. Wtedy jak to będę przepychał, to już wszystko będzie to, co będę chciał. Tak naprawdę. No i mam. Flag is fall, to jeszcze mogę ewentualnie zrzucić tutaj. Nawet nie muszę wszystkich wyrazów tu mieć. A czy uda mi się być, powiedzmy, w tej fladze? To tu sobie pula damy, on będzie jednak niepotrzebny. I to jest to, co chciałem zrobić. W ten sposób mam is flag i w sumie jestem tą skałą i nie ma żadnego problemu, wygrane. Ale nie wiem, zwiesiłem się tutaj. To zobaczmy ostatnią, nie, to jest kotlarstwo 2, ale dlaczego tu jest 0? Albo o, czemu się akurat przenosimy do czegoś takiego? Może zostanie to wytłumaczone, albo to jest niezwykle trudny poziom. To wygląda, jakbym musiał się oddzielić od skały tam w pewnym momencie, ale tak to jest to samo chyba. A może dlatego, że zobaczcie, tutaj nie wepchniemy potem tego wyrazu. Trzeba tutaj sobie dopchać i co dalej, to ja nie wiem w sumie. Może się dowiemy. Aha, nie mogę, musi być Rock is you jeszcze.
Pyk. Aha, za wysoko. Spadam teraz sobie i teraz baba przechodzi tutaj sama i musi mi zrzucić dobrze. W sumie nawet nie musi zrzucać, a może nawet... A, chyba że się tak zawróci. Właśnie nie wiem, czy ona musi tu przeżyć, czy niekoniecznie, czy mam w ogóle szansę, żeby ona tam przeszła i wypchnęła ten flag. Tylko po co? Dobra, zobaczę bez baby na razie. Is flag. Może baba is flag, rock is flag. Rock is you. Tutaj coś poszło nie tak. Jak się oddzielić i co mam zrobić, żeby odzyskać jeszcze babę? Mogę też z nią... Aha, to się otwiera, to też nie mogę tak zrobić. Możemy też tak zrobić, że już tutaj na przykład ktoś pójdzie w flag, a nie odzyskam, muszę wykorzystać babę, żeby jeszcze ten ostatni krok zrobić. Można by było teoretycznie, ale to jest tylko teoria, spróbować tutaj później na przykład wziąć sobie napisy, spróbować sobie tu ułożyć baba is you, może wypchnąć, bo zobaczcie, że tak da się wypchnąć. Że będzie flag is you i flag is win i to tyle wystarczy, jakby się tak zamienić. Ja czuję cały czas, że tu może być triczek związany z dobrym ułożeniem tego i beltem. O! Ohoho! Tak się też da zrobić! Wziąłem sobie przy pomocy kamienia, się tam wypchnąłem. I pula, bo się zablokowałem, żebym nie mógł iść w inną stronę, szedłem w tamtą stronę, ciągnąłem ze sobą skałę i przezwyciężyłem w ten sposób shifta. Wow, ale miłe zaskoczenie. Wiecie, co ja chciałem zrobić? Chciałem zrobić to, co wcześniej z wyrazem, bo widziałem, że wyraz udało mi się przepchać przez belta i myślałem, że może uda mi się tam wyrazy ułożyć tak, żeby dopchać flag i byłoby flag is coś, ale to jest lepsze nawet. Wystarczy zrobić rock is flag i wygrane, nie? Dobra, to dalej nie otwieramy szampana jeszcze. To rozwiązanie sprawia, że mam babę i rock przy sobie. To jest oczywiście w porządku, ale chyba powinienem najpierw wyjść i coś ułożyć tutaj, zanim to dopchnę. No i też fajnie, bo baba nie jest fallem. Flag is baba. Mogę sobie tu przepchnąć w ogóle is, tak żeby ułożyć te wyrazy może? Mam wrażenie, że dostałem rozwiązanie na tacy, ale już nie pamiętam, co mogłem z tym zrobić nawet. Is flag. Rock is flag nie, flag is win nie. Teraz. O, teraz mogę pchać wyrazy. I to jest warunek, że musi to być... Muszę być skałą, która jest pushem. Zrobię taką kombinację Baba and rock is you and pull. Teraz dopchnę isa. Is. Teraz spróbujmy może wypchać jeszcze dalej. Powinienem mieć miejsce i z babą wypchać tam. Może to poskutkuje czymś dobrym. And pull. A bo my się pchamy nawzajem teraz. Nie mogę tam wejść. No tak już zadziała, co? Tu mogę fall. Może tak osobno zrobimy. Da się tam też wejść, jak skała nie jest is you, ale chyba musiałbym tak ją tam ustawić. No tak też się da. Proponuję zrobić to, co wcześniej.
Ej, czemu to baba sama przepchała? Bo ona była pullem? Okej. I chyba to powinno pójść. Flag is fall, ale wiecie, co jest problemem? Że spadnie mi flaga, ale ja dalej nią nie będę ani nic. Mogę tam jedynie napis umieścić, żeby spadła tutaj w tym miejscu, ale to dalej nie jest zrobiony poziom. <laughs> Co za szarlatan to wymyślił. Też kombinuję, czy nie dałoby się tutaj wypchnąć przez to, tam dwa napisy. A w sumie możemy tak spróbować. Zrobimy fall is, bo i tak musimy mieć dwa napisy. Liczę, że się uda. I byśmy weszli tak jakoś skałą. Może tutaj. Może udałoby się właśnie tak przepchać. I jeszcze jeden wyraz mamy akurat. Więc weźmiemy sobie is, no i teraz fall. Mamy, mamy chyba, mamy. Tylko jest pewien problem, który mi się nie podoba. Mianowicie nie mamy wyrazu, który by tutaj blokował nam w tym momencie. Mogę poświęcić babę. Może nawet byłoby to lepsze. Poświęcić babę, żeby tutaj był end i zaklinował i babą przepchnąć sobie ostatni napis. Defeatem. Chyba tak trzeba to zrobić. Flag is fall. Boże! Jezus Maria. To jest chyba drugi najgorszy poziom, zaraz po tym ognistym z dopychaniem. Były aż trzy obskurne rzeczy, których trzeba było się kapnąć. Bolało, bolało, aż na następny dzień to nagrywam dopiero, może słyszycie po głosie, ale mamy pułapkę klasyk, którą miałem zrobić, powiedziałem, że ją zrobimy i nie zrobiłem w końcu, poszedłem na inne poziomy. Kiedy myślę nad nazwami poziomu, pozwalam mojej głowie myśleć sobie o czymkolwiek. Czasami ta wymyślona nazwa jest za mało połączona z poziomem I see very little classic here. To jest jakieś nawiązanie do czegoś? Do tego pułapka klasyk, bo tu jest jakiś klasyk faktycznie. No ja już widzę, że muszę zrobić text is you. Czy mogę to zrobić od góry? Nie. Babę już poświęcimy, wtedy ruszam się tekstem. A nie, mogę ruszać się wszystkim, no to co? To belt w takim razie musi być shiftem, zgaduję. Baba is you na nowo jest, ale już wtedy nie zmienię tego. To może tutaj sobie poradzę. Jakoś tak obejdę, że... O, belt is shift? I co mi to zmieni? Door is push. Trzeba tam popchnąć mi. A nie, trzeba to zlikwidować. Możemy to zlikwidować, co się stało. Text is baba. Ja jestem tekstem, text is shift teraz się zepsuło. To może jak w górę sobie pójdę. Albo i nie. To już jest w sumie źle, bo cokolwiek nie zrobię w górę, to już zawsze będę przepychał się i niszczył sobie wyraz. Z drugiej strony przecież mogę tutaj zrobić tak, że sobie wypchnę te drzwi. I teraz jestem no, jakoś tak właśnie i teraz jestem babą, ale wyraz mi tam zostaje. Więc muszę się odsunąć i teraz mogę się babę zamienić i teraz działać tutaj, bez tego tekstu. Na czym polega klasyk w takim razie? Door is push sobie usunę, to nie będzie potrzebne, a tu nie mogę przejść. School is defeat and open, a door is shut, czyli to trzeba mimo wszystko drzwiami przepchnąć. Trzeba door is push i trzeba te drzwi tutaj przepchnąć.
Więc pchamy. Udało się, ale już dalej nie zrobimy tego, co chcieliśmy, czyli... A nie, czekajcie, mogę puścić drzwi i wtedy się cofnąć sobie, odpuszować to miejsce. Door is push, door is stop teraz! O, nie przejdę przez to. To może belt is push? Muszę to beltem załatwić? Albo door is you, ale door is you to byłby dobry, dobry trop. Tylko że już no nie uda się tego zrobić. Ewentualnie możemy zadziałać inaczej, że door będzie shiftem. Jak będzie shiftem, to możemy go potem wypchnąć równocześnie, a nie mogę, nie mogę. Door is push, door is shift. I wtedy wypchnę go na belta, a to zmieni kierunek tego belta i to będzie cały czas puszowywało w ścianę, coś takiego. Ja już to zauważyłem ostatnio przy fladze, że tak się dzieje, więc powinienem teraz odwrócić, ale to mi nic nie zmienia. <laughs> Może jeszcze raz. Czuję, że nie bez powodu też możemy być tekstem tutaj. Ale nie, no nie mamy tutaj ruchów innych. Musimy tak... O, jeszcze w sumie... Jakbym tu się gdzieś odmienił. O, właśnie w ten sposób na przykład. Ojojoj. A gdyby to był taki poziom na spryciarza, że na przykład musimy zrobić belt is... Tu mogę w sumie się zmienić. Belt is you? Jest to możliwe? Coś takiego? Pułapka klasyk. Belt is you, no. Teraz, teraz, teraz. Nie? Chyba nie. Teraz. Belt is you. <laughs> Jaki fajny poziom, trollololo. Nie przejdziesz przez te drzwi, jak robisz wszystko normalnie. Musisz się zamienić w tego belta. Montowałem sobie film i pamiętacie, jak byłem w tym momencie mniej więcej, że już otworzyłem sobie czaszkę? Okazuje się, że przecież nie ma door is door. Patrzę po warunku, nie ma door is door, więc co mi stoi na przeszkodzie, żeby zrobić door is belt i po prostu przejść sobie tam. Ja nie wiem, w ogóle jakoś naokoło kompletnie myślałem, a to był tak łatwiutki poziom, jak jeszcze chyba żaden w tym tutaj z tych późniejszych. No i co nam szkodzi? Przechodzimy sobie. Przekombinowałem jak zwykle, chyba będę to wycinał, to myślenie trudne. Ale zrobili tutaj. Rozmnażanie drzwi się szykuje, nie mogę przez to przejść. Czasami kiedy wracasz do poziomu, na który nie patrzyłeś przez długi czas, nie jesteś w stanie sobie przypomnieć, jaki był pomysł na poziom. I tak jest tutaj. Więc on może być niedokończony, albo może być dokończony w inny sposób. Water on grass is box. Czemu to jest przekreślone, żeby niszczyć ten warunek? Hand is weak. Żeby niszczyć? Ja widzę tylko takie rozwiązania typu, że water is open, door is shut i door is more na przykład. Tylko musiałbym isa sobie wziąć, a nie ma isa. Co nie ma nawet większego znaczenia, bo jakbym zrobił water is open, water is shut. Średnio. Door is more, ale tego już nie odłączymy. Czyli musi być, że na czymś, na trawie na przykład. Door is more, door is push. Wepchnę sobie na trawę. Ojojoj, tu może być ryzykownie. Będzie się rozrastać trawa i w zaciekłym tempie. Czyli muszę zrobić tak. Grass is more. Pyk, pyk. Nie odwrócę tego. Wszystko się trawą wypełniło i wszystko się drzwiami wypełni. Jeszcze zobaczcie, że hand is weak, więc jeśli coś się tam rozmnoży za bardzo, to mi ubije rączkę. Jak już tu nawet pułapki classic mamy.
Damy sobie na przykład jak najdalej w sumie od rąsi, damy sobie tutaj na tej trawie door on grass is box. Żeby to trawa była. Teraz jeśli chodzi o drzwi i pudło, mogę drzwi rozmnażać na pudle gdziekolwiek chcę. Tu jesteśmy teraz najdalej od niekoniecznie równika, ale po prostu od rączki. Mogę jeszcze popchać. I spróbujmy to co wcześniej. Box on door is more. Teraz się drzwi rozmnażają, ale to nic. Tu mamy pod kontrolą w miarę. To się do tego momentu będzie rozmnażać, dalej już nie. Tylko wiecie, jaki jest problem, że nie spuszujemy tych boksów. Ech. No i co? Ja się też zastanawiam nad jedną rzeczą, bo może to wszystko jest bezsensowne, bo wystarczy, żebym dopisał do water, że door on water is stop. I wtedy... Boże, jakie... Ah, weak. To jeszcze ten problem z weakiem jest. To muszę coś innego, żeby było winem. Boże, ale to i tak, ten poziom to jest... Nie, ja tu się męczę, a wystarczy dopisać jedną rzecz i jednak coś innego może być winem, możemy przechodzić. Jezu, ale autor mówił, że zapomniał, jaki był pomysł na ten poziom, ale i tak nie spodziewałem się, że moje wszystkie starania tutaj pójdą na marne, bo będzie coś tak łatwego. Wszystko, co jest związane z oryginalnym pomysłem na ten poziom, można zobaczyć w pokoju na środku poziomu, czyli tutaj, to było oryginalnie, a wszystko poza jest dodatkowo dodane dla wsparcia może nie najlepszego, ale chodzi o to, żeby ten poziom był lepszy jednak, mimo wszystko. Mogę sobie babę wziąć, tutaj już widzę. Mogę zrobić Baba is you jednak. Rock is you też mogę być, skałą, jeśli bym chciał. Ale te poziomy końcowe tutaj w tej sekcji mogą być nawet trudne. Grass is skull i wtedy się już nie przedostanę, to już widzę. A tam jest, gdzie jest flaga? Lava is melt and door is shut, czyli można otworzyć, a rock is open, czyli trzeba doprowadzić skałę. O, ja mogę lawę niszczyć babą. Tylko niestety nie ma też rock is push, ale możemy to zrobić, jeśli bardzo się postaramy tutaj, dając dwa napisiki. Możemy nawet tu wcześniej. I zobaczmy. Tu raz. Ale już dopchaliśmy i my nie wejdziemy. Chyba że najpierw wejdziemy jako Rock is you. Widzę, że na początku jest nawet taki problem, dlatego że my nie musimy być kekiem, możemy być cały czas skałą. I może to trzeba się na początku tego domyślić, bo inaczej, jak widzicie, jest tutaj parę problemów. Tutaj tak, cyk, cyk i no właśnie, tu jeszcze nie mogę, to może jakoś uda się tutaj oprzeć do góry, żeby to tak wypchnąć. I rock is you, baba is you. W ten sposób sobie wezmę i muszę wejść w siebie nawzajem, żeby przepchać to równocześnie, a wtedy to mi otworzy i flag is win mogę wziąć. Nie ma flagi, nie ma też nic, co tworzy flag. <laughs> Mogę wziąć napis, mogę zrobić skull is win wtedy. Skull is flag is win. Skull is flag mogę zrobić.
A nie, czekajcie. Tu mogę przepchać. Mogę to przepchać. No to flag is win i tyle. I wygrywamy, kochani. Trzeba było pomanewrować i zastanowić się, kim tak naprawdę chcemy być w życiu. Czy chcemy być kamieniem takim biernym, nic nie robić, siedzieć cały dzień, czy może chcemy być babą, albo flagą, albo kekę. Możecie dopisać własne jakieś interpretacje, ale trzy poziomiki nam zostały. Pociąg. Znaczy w sumie nie muszą być trzy, może jeszcze jakieś dodatkowe będą, bo ten poziom z pierścieniem to nie musiał być ostatni z dodatkowych. Belt is open. Mamy też kolumny, wreszcie się pojawiły kolumny, dawno ich nie widziałem. Belt is belt, belt has wall. Ja tu mogę też wchodzić jak pracownik na produkcję, przejść do tego miejsca i przeczytać tabliczkę. Całkiem podobało mi się rozwiązanie do tego, zanim wróciłem do robienia, tam ucinam, muzeum. Głównym punktem przeciwko temu jest całkiem skomplikowany design i problemy z czytelnością w grze, kiedy obiekty nakładają się na siebie. Co już też widzę, mi się tu wszystko rusza i nie do końca wiem, co mam zrobić. Mogę włączyć na przykład to i wtedy będą przechodziły belty, mogą sobie krążyć, ja też mogę wejść tam w pewnym momencie, na przykład tu sobie wejdę, ale już potem o, nie wrócę się. Jeśli dobrze rozumiem, ja muszę tak manewrować, żeby dopchać sobie isa, ale jeszcze tutaj jest shut. Coś może być shut, na przykład belt is open, belt is shut, co mi kompletnie nic nie da, usunę sobie te wszystkie taśmy, a to sprawi, że niczego tam nie przepcham. Nawet jeszcze ściana mi się zrobiła. Tutaj jak dopcham, to nic. Endem też chyba tego nie porobię. Rock is push jeszcze mnie tu zastanawia na górze, ale taki, którego nie da się wydostać nawet. Zastanawia mnie to wcięcie w tym miejscu, tak jakby trzeba było tu wypchnąć taśmę. Is push, mimo wszystko, czy dałoby się zrobić is push, coś is push? A kolumny są tak postawione, żeby przeszkadzały. Belt is push nawet się nie da. Rock is... może shut trzeba tam dosunąć, żeby otwierać sobie po ścieżce. Endzik. Rock is push and shut. I tak będzie mi otwierał. Ścianę mi zrobi. Też mogę sprawić, żeby nie było open, a no to już w ogóle nie będzie tej ściany. To już nie usunę wtedy, jak będzie shift. Ale to wszystko jest pokomplikowane. Jak nie chcę, żeby tu było, to co? Może chodzić dookoła i mogę wybrać sobie moment. Na przykład mogę wejść i wypchać sobie tu skałę. Może o to chodzi, że mam wypchać i tam mam usunąć te inne barierki tą skałą. Jedną i drugą. Leć, leć, leć. Szybciej. Raz pyk. I w prawo. Aha, można ścianę sobie zrobić w taki sposób, żeby potem już nas te belty tam do góry nie wypychały. Tylko ja już nie zrobię belt is... Nie mogę zrobić belt is open. Tutaj, oto mogę zrobić belt is open. Tyle widzę w tym miejscu. Tylko co ja zrobiłem z isem, to wstrętnie wyszło. Dobra. Aha, jest takie zagrożenie. I nic nie zrobimy wtedy.
Tak się da zrobić. Co mi nic nie daje. Dalej próbuję. Rock is belt. Coś czuję, że to zbyt dziwne jak na rozwiązanie. I co ja chcę tym osiągnąć? Chciałem, żeby napisy się oddzieliły, ale w sumie to nic się nie dzieje tutaj, no. Tu też jest takie kółko wzajemnej adoracji. Belt is belt and belt. Chyba że znowu mam wyraz wyraz zrobić. Tak patrzę, że da się to zrobić, jeśli byśmy tutaj ustawili na przykład. A ciekawe, czy jakbym na przykład tutaj zamienił sobie, dajmy na to, tu jedno, tu drugie, bym zamienił sobie w belta, to czy tam by się wszystko, cały system może by się rozwalił. W belta i belt is shift, zobaczmy, rozwalamy system. Bo już mi się pomysły kończą, tak już siedzę tutaj godzinę, nie wiem, tak. Okej, to się wszystko zwinęło w to miejsce. Teraz może być open i shut równocześnie. Czy coś mi to daje? Trudno trochę <laughs> powiedzieć, bo do czego mam to podłączyć? Belt is belt and open and shut. To by było. Ej, w sumie? Może rozwalę cały poziom. Tylko tam się ściany będą robić. Dobra! Czyli da się jeszcze takie rzeczy robić. Zrobiłem. O, leci dalej, leci. Zrobiłem równocześnie, że z belta belt się zamienia na ścianę i na belta, czyli belta ma też pod sobą, czyli w ten sposób może jeszcze przenosić tę ścianę. Tylko nie możemy tego puszować niestety w żaden sposób. Musimy się zastanowić, jak to zrobić tutaj. Ja się zastanawiam, bo nie wezmę już tego, a tutaj tego belta nie dokleję wtedy. Tak patrzę jeszcze, jak wall is open można by było ścianę gdzieś zniszczyć, jeśli byśmy chcieli. Chyba się wyjaśniło, dlaczego w tym poziomie są wykorzystywane kolumny, bo kolumny blokują, stopują i nic z nimi nie zrobimy, a ściany jeszcze możemy otwierać. I tak patrzę na miejsca, które mogę otwierać, przeanalizowałem, czy może coś tutaj dopiszę, czy może właśnie coś z tym hasłem się uda, ale tutaj wszystko jest poblokowane. Po czym zauważyłem, że tutaj przecież, a nie, tu jest ściana na trzy, ja myślałem, że może dwie skałki nam stykną, ale to byłby genialny pomysł, żeby przejść sobie tą drogą. Niestety to nie wyjdzie, ja. Tutaj nam zabraknie jeszcze jednego, byśmy przeszli, przepchali tam jakikolwiek napis. Byłoby wygrane. Chyba że dałoby się to właśnie zrobić, ale nie, tak nie popchamy wtedy w górę. Tutaj drugie, nie, nie ma sensu. Myślę nad tym, czy tutaj nie dałoby się dopisać end, w sumie <laughs> end shut. No zlikwidować ten warunek jakoś. Mogę tak zrobić, ale uda mi się tutaj wziąć Isa. Tu jest kłopot. Fajne jest to, że tutaj jeszcze shut można odzyskać nawet, i ktoś by chciał. A jeśli zrobię tutaj. A nie może być shutem, ale ściana może być shutem. <laughs> Cały czas się tutaj robi, produkuje, a teraz przestanie.
Myślę nad czymś takim. Może uda mi się tu po prostu wyrazy sobie wszystkie wziąć. Może jakiś potem belt is push albo coś wchodzi w grę jeszcze. No. Albo is rock, sobie w coś będę w skały zamieniał. Jak to lubią mówić, skały, srały. Tylko pytanie, czy my to przepchniemy w ogóle. Tutaj, ups. Kompletnie nic mi tutaj nie da. Kochani, próbowałem z 3 godziny i niestety nie doszedłem do rozwiązania. Nie wiem, jakie diabelstwo tutaj jest zastosowane, ale jeszcze się trochę z tym prawdopodobnie pomęczę. Chcę się z tym przespać, pomyśleć na spokojnie. Myślę, że prędzej czy później dojdę do tego rozwiązania, ale musi być naprawdę słabe. Jedyna podpowiedź, jaką dostałem, to to, że tu jest problem z czytelnością, jak obiekty nakładają się na siebie, więc coś musi być z czymś, ale co to ma być, nie wiem. Kompletnie nie wiem. Dalsze poziomy też mogą być trudne, więc zakończymy sobie w tym miejscu. No niestety trochę takim smutnym akcentem, ale w sumie odcinek też już był długi. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby ten poziom był najgorszy w ogóle z całego muzeum, całego, całego. Ale tak to dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!